Hej! W dzisiejszym filmie chciałabym Wam zaprezentować stronę starstablecoins.pl. Jest to świetny sposób na zgarnięcie sobie Star Ridera, z którym możecie zrobić cokolwiek chcecie. Od zakupu wyjątkowych ubrań czy przedmiotów, do nawet odbierania 100 Star Coinsów co tydzień. Czym w ogóle jest Star Rider w Star Stable? To bardzo proste. Ze Star Riderem otrzymujesz więcej możliwości i bonusów w grze, jak również zgarniasz co tydzień Star Coinsy, za które możesz kupować fantastyczne przedmioty. Naprawdę polecam. Ok, a więc co zrobić, aby zdobyć Star Ridera? Po pierwsze, wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub w przypiętym komentarzu. Co to za strona? Jest to strona, z której możemy zdobyć Star Ridera i Star Coinsy dosłownie w kilka minut, co zaraz Wam pokażę. Stronę nagrywam dopiero po tygodniu, bo chciałam najpierw sprawdzić, czy naprawdę działa. Jak widać, mamy tu wiele przydatnych informacji. O! Uwielbiasz grać w Star Stable? Mamy coś dla Ciebie. Tutaj za chwilę przejdziemy. Strona wysłała już ponad 12 tysięcy zestawów, z czego około 9 tysięcy jest jeszcze dostępne. Ponad połowa zestawów już poszła, więc trzeba trochę się pospieszyć. Ale jak widać, serwis już trochę istnieje. Tutaj jakieś opinie klientów. Promocję czas zacząć. No, tutaj mamy informację, czym w ogóle Star Stable jest. Ok, a więc przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Klikamy w przejść do zestawów. Wybierz swój zestaw. Przekierowuje on nas do pola wyboru zestawów Star Ridera. Najbardziej oblegane są Star Ridery na zawsze i na 3 miesiące. Ja tylko testowo wezmę sobie Star Ridera na miesiąc, aby po prostu nie było komunikatu, że zestaw Rider jest chwilowo niedostępny. Czy coś takiego, jak to może się zdarzyć przy innym zestawie. Nie musi, ale jest to możliwe w godzinach szczytu. Do tego stronka jest dosyć nowa, więc nie chcę Wam zabierać najlepszych zestawów. Jak przypuszczam, tych najlepszych zestawów jest najmniej. To teraz po prostu klikamy na zestaw, który chcemy zgarnąć. No i przekierowało nas do formularza. Jak widać, jest sobie tutaj nasz wybrany Star Rider. Teraz należy wpisać nasz adres e-mail konta Star Stable. Wiadomo, przecież muszę jakoś wiedzieć, które dokładnie konto korzysta z ich strony. Jeżeli się boisz, zawsze możesz założyć specjalnie nowe konto tylko po to, aby przetestować ten sposób. Ok, e-mail wpisany. No i teraz klikamy dalej. To już prawie koniec. Wyślij SMS, aby zgarnąć zestaw. No dobra, to mamy teraz wysłać SMS-a na treść tutaj podaną. I na ten numer. No, to chyba proste. To już wysyłam.
Dobra, SMS zwrotny z kodem przyszedł. Teraz musimy go przypisać.
And even though you might not be the one, I'm gonna miss you daily.
I klikamy zgarniam. O, weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Do konta z e-mailem tutaj podanym został dodany zestaw Star Rider 1 miesiąc plus 100 Star Coinsów. Życzymy miłej zabawy. Można już bezpiecznie zamknąć okno. Świetnie! Sprawdźmy teraz, czy wszystko działa. Przejdźmy teraz do Star Stable Online. O, jak widać, wszystko działa. Otrzymaliśmy Star Ridera. Jestem mega zadowolona. Mam nadzieję, że stronka będzie działała jak najdłużej. To teraz klikamy po prostu Play. I już mamy naszego Star Ridera. Dobrze, odbierzmy teraz nasze bonusy ze skrzynki pocztowej. Jak widać, otrzymałyśmy naprawdę masę fantastycznych rzeczy. Dobrze, zróbmy sobie teraz jakieś zakupy.
Udało nam się zakupić przedmiot kosmetyczny dla naszego konika. Sporo rzeczy było jeszcze zablokowanych, ale najważniejsze, że stronka została przetestowana. Przecież o to nam chodziło. Strona naprawdę świetnie działa. Mam nadzieję, że będzie jak najdłużej funkcjonować. Jeżeli masz jakieś pytania, zadaj je w komentarzu, chętnie odpowiem. A więc ja już swojego Star Ridera zdobyłam, teraz kolej na Ciebie. Mam nadzieję, że poradnik Ci się spodobał i będziesz miała ze stronki jak najwięcej zabawy. Ja się z Wami żegnam, hej!
So fragile, like it was built to break off the handle. How'd we get to this place? We're leaving everything behind for new and exciting feelings. But I won't leave you. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. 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 Let's slow down. I wanna live right now. I'm not worried. Thinking about tomorrow. I'm feeling everything I need from you. It's all I believe in. I know you feel it too. Will everything we know be lost and changed for something new? Only time will tell, but I'll be holding you. I'll be holding you. I'll be holding you. I'll be holding you.